Witajcie, mamy dla Was jeszcze jedną ciekawostkę, a mianowicie rozszerzoną rzeczywistość, czyli wszystko to, co zmierzymy lub to, co wgramy, akurat w tym przypadku może nie będziemy wgrywać, tylko po prostu będziemy mierzyć, pokaże nam się w widoku z kamery w czasie rzeczywistym. Dzięki temu możemy sobie zrobić taką szybką dokumentację tego, co gdzie zostało zmierzone w terenie. Tu dla przykładu z wykorzystaniem odbiornika Trimble R dwanaście i, mam nadzieję, że w większości dobrze znany. No to bez zbędnego przedłużania mierzymy punkt numer jeden. Kod krawężnik. K, krawężnik. I mierzymy. Możemy mieć przechyloną tyczkę, nie ma znaczenia, bo mamy system kompensowania I M U.
Punkt zapisany.
Drugi punkt.
Punkt zapisany.
Kod usuwamy. Zmierzymy jeszcze studzienkę.
Punkt zapisany.
I teraz po wejściu w kamerę na kontrolerze mamy aktywną, rozszerzoną rzeczywistość. I proszę bardzo, widzimy, że punkt numer jeden, punkt numer dwa tworzy linię i ta linia jest widoczna na ekranie. Tak samo jak nasz punkt studzienki, jego położenie też po chwili się zgadza. Możemy dzięki temu zrobić zdjęcie, a zdjęcie sobie później odczytać z kontrolera. To wszystko na dziś.